Witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem Pabelus, to jest kolejny odcinek Planet Crafter. O, rozsiewacz trawy, proszę bardzo. No i kontynuujemy, proszę Państwa, nasze przygody. Jak widzimy tutaj na ekranie postępów etapu terraformacji, mamy 20, prawie 5% jakby wykonanego tego postępu, żeby wywoływać deszcz. To znaczy, że on zacznie padać po prostu, tak? A jak zacznie padać, no to zacznie nam tutaj zalewać, nie? No więc właśnie. No ale przecież tutaj podobno o to chodzi. <laughs> Mamy zalesić, zazielenić te jakby zacną planetę. No i dobrze. Teraz tak. Z ciepełkiem tak troszeczkę sobie tutaj kiepsko radzimy z tego, co ja widzę. Ale że my potrzebujemy, proszę Państwa, jednak tych reaktorów jądrowych. I jeden mogę postawić, ponieważ pręt uranowy mamy. No to może warto byłoby coś z tym fantem zrobić. Ale jest jeszcze jedna kwestia, proszę Państwa, ponieważ mamy tutaj w plecaku trochę jakby rzeczy, gdzie niekoniecznie chciałbym w tym momencie to wszystko ze sobą targać. Na razie się z tego roznegliżuję. Tu uran zostawię, iryd zostawię, ten pręt zostawię, to złoty posążek. No to do dekoracji bardziej. Tutaj nadstop, to wszystko idzie. No roślinki, aha, roślinki już nie mają się gdzie zmieścić. Magnes tutaj może być. No, to wszystko pozajmowane. No dobra. Trochę tego nadstopu mamy. Nie jest to co prawda dużo, no ale mamy. Teraz tak, zerknijmy sobie tutaj, ponieważ jeżeli gdzieś miałbym się wybrać tak naprawdę, no to już warto byłoby mieć więcej slotów. I tutaj plecak P4, na niego będziemy potrzebowali 3 nadstopy, kiedyś superstop, no i jeden tytan. I uważam, że to jest gra warta świeczki, no właśnie ze względu na tę pojemność. My w tym momencie no, widzimy, ile mamy slotów, więc 3 nadstopy, elegancko. I jeszcze tytan. Czy gdzieś tu tytan by się znalazł? Mam nadzieję, że... O, jest. I to nawet całkiem sporo. Dobra, to przede wszystkim to robimy. Za chwilę będziemy patrzeć na zbiorniki tlenu, bo to też... No tutaj zbiornik... Aha, to to samo jest, kuźwa. No ale dobra, no trzeba, tak? To trzeba zainwestować. Dobrze, i teraz ile mamy? No troszkę więcej. <laughs> O, coś leci kuźwa z nieba. Tak, to szybko weźmy te nadstopy. Cholera, żeby się latarka odpaliła. Raz i tytan tam był też? A, żebym głowę nie oberwał. O ty kuźwa. Noż ty patrz, ale mnie opierdzielone. No, trzeba zaryzykować. Gdzieś tu powinno być żarcie. Jak mnie pierdzielony trafił. Znaczy, on we mnie centralnie nie trafił, on trafił gdzieś obok. Ech, to jednak nie tytan, jednak kobalt. Ale się cholera naganiam. No i gram z ogniem. Dobra, uciekajmy. <laughs> No i mogę tworzyć, dobrze. 280 mamy obecnie. I 370 będzie teraz. No to jest naprawdę spory boost, prawie o setkę, więc elegancko. I teraz tak, nadstop mogę tworzyć z kobaltu, żelaza, magnezu, krzemu, tytanu i aluminium, czyli ze wszystkiego po trochu, nie? Tutaj mamy ten plecak odrzutowy P1. Pręt irydowy, 2 urany. Wiecie co, my jesteśmy w stanie poradzić sobie bez tego w obecnej chwili. Ale nie będziemy w stanie sobie mimo wszystko poradzić bez kapsułek tlenowych. No i w takim razie mogę, załóżmy, <clears throat> pozbyć się, chociaż nie, woda będzie potrzebna, to pozbądźmy się tych kwiatków. Tutaj będzie jeszcze jedną kapsułkę tlenową bym wziął i w takim razie, idąc zgodnie z Państwa sugestią, weźmiemy ze sobą dwa żelaza, jeden tytan, plus jeszcze jedno żelazo, jeden tytan i krzem, czyli 3 żelaza, 2 tytany, jeden krzem. Jeden krzem, 3 sztuki żelaza i 2 tytany. Dobra. To weźmiemy. Czy jeszcze lodzik tutaj będzie gdzieś? O, jest lodzik. Dobra. Lodzika też wezmę. Idziemy po... Mikrochip, przypinanie schematów. Nie, no fajnie, fajnie. <clears throat> W ten sposób to zrobimy. Umożliwia przypięcie jednego przepisu. No szczerze powiedziawszy, to wolałbym jednak coś innego, ale no jak się nie ma, co się lubi, no to wiadomo, że nie ma się tego, co się lubi.
Posiliłbym się nieco. Czy superstop... A nie, bo to na superstop, ten nadstop, przepraszam, to specjalne deszcze padają. Jak tutaj moje roślinki? No funkcjonują. Dobrze, funkcjonują. O, elegancko. Zbierzmy sobie żarełko. Tutaj jeszcze nic nie mamy. I teraz tak. Przerzucimy, pogrupujemy i się posilę. Tak na full. Dobra. I proszę Państwa, ciśniemy. Ciśniemy, ciśniemy na przygodę. Z uwagi na fakt, że ja bym chciał dotrzeć do jaskini uranowej, która jest tam oddalona. Ja wiem, trochę bez sensu, bo potrzebowalibyśmy osm. No i jasne, osm też będzie. Natomiast osm wiem, że mamy w tamtym kierunku. Nie pamiętam wszystkiego, tak? Nie pamiętam wszystkich lokalizacji, więc nie ma się czemu dziwić. Długo nie grałem. Ale to, co pamiętam, no to tam cisnę. No i teraz zebraliśmy sobie tutaj, zabraliśmy ze sobą tutaj te wszystkie materiały po to, żeby skorzystać jakby z Państwa podpowiedzi, sugestii i rady, żeby ogarnąć temat kapsuły mieszkalnej, żeby uzupełniać tlen. Więc w porządku. No to jest generalnie bardzo dobry pomysł i rzeczywiście ja tak budowałem te różnorakie kapsuły. Z tym, że my tutaj będziemy, proszę Państwa, dążyli też do teleportów, bo wówczas łatwiej jest się poruszać. Tutaj też jest jaskinia gdzieś i zastanawiam się, czy tam osmu nie będzie. Bo coś mi tam świta, coś mi tam się wydaje, że chyba osm tu był. Bo widzę iryt, ale głębiej chyba był osm. A? Aha, bo to... Dobra. A no właśnie, no będzie ten osm, tylko że my musimy jednak zająć się tym ciepełkiem. No to jest to właśnie, to jest to, o czym mówiłem, że niestety, ale nam tego brakuje. Najwolniej to idzie. Wiecie co, ja bym postawił już może tę kapsułkę.
Bo i tak daleko żeśmy dotarli, nie? Ale odnowię sobie tlen. Dobra, i zasoby wracają. Co to jest? A lodzik taki dziwny. No okej. Tutaj, proszę Państwa, to co mówiłem, że te rusztowania były, to ja tutaj byłem i zbierałem różne rzeczy. My ciśniemy dalej. Gdzieś tu była kiedyś szpara. Czy to było to? Czy to było tutaj? Cholera, nie wiem, ale dobra, idziemy na pałę. Może się okazać, że jaskinia uranowa też jest zamarznięta. Nie, to nie było, nie, to jednak, to nie, to chyba nie tu. Ty no, nie godaj, że się zgubiłeś, no. Synu. Może się okazać, że jaskinia uranowa też będzie zamarznięta, że tam będzie lód. No jeżeli tak się wydarzy, to siła wyższa, trudno, będziemy ogarniać piece, podgrzewacze. To tu było to przejście? Tak, to tu było, dobra. No to prawie. Prawie na miejscu jesteśmy. Jeszcze tylko trochę. 370 pojemności tych zbiorników to całkiem, całkiem, całkiem nieźle. Aha, znowu coś kuźwa nadciąga. Co tym razem? Tu mamy skrzyneczkę. O, jest i uran, proszę Państwa, i to całkiem nieźle, bo nie jest zamarznięte. Także zbieramy, zbieramy. To się oczywiście przyda, jak najbardziej. Sporo jego jest, ale tak na dobrą sprawę, jakby tak chcieć tu <laughs> tworzyć to wszystko, to jest go mało. <clears throat> Oho. No ja nie wyjdę z tej duszności. Co tu jest? O, mikrocipa to mogę zabrać, słuchajcie. Tu mamy nasiono Tuska. Może niekoniecznie, bawmy się w politykę. Chociaż nasiono Tuska 400, dobra, to tego wezmę, ale nic więcej, bo ja uran potrzebuję. Uran jest mi potrzebny bardziej. Proponuję postawić może kapsułę i jeszcze wejście, zaczerpnąć tlenu. Dobra.
I elegancko. I możemy zbierać dalej. Także Państwa pomysł, jak widzicie, jest wykorzystywany, aczkolwiek ja mam przy sobie 3 kapsułki tlenowe. Mógłbym spożytkować jedną, mógłbym zużyć jedną. I wówczas mielibyśmy ciut więcej miejsca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 sztuk uranu. No nie jest to dużo. Ale na początek. Aha, ekwipunek już jest pełny. No dobra, trudno się mówi, żyje się dalej. Na początek, żeby stworzyć ten reaktor jądrowy, no to myślę, że będzie dobrze. 86,5 energii na sekundę. W porównaniu z panelami 19,5. Także no potężna dawka energii. Przez chwilę myślałem, że to też uran, ale <laughs> tak zazieleniło trochę. No i co? I możemy wracać. No to tym razem proponuję, żeby wrócić drugą stroną. Nie? Także dzisiaj taka, można powiedzieć, eskapada do jaskini uranowej w celu pozyskania tego surowca. I za moment będziemy tworzyć pierwszy reaktor jądrowy tieru pierwszego, który to dostarczy nam dużo więcej tak naprawdę energii niż te panele słoneczne. Przez co oczywiście będziemy mogli, proszę Państwa, na obecną chwilę, przynajmniej w tej chwili, postawić tego mniej, a odzyskać surowce z paneli. To kuźwa większego niefarta nie można mieć. Co chwila coś, no co chwila coś, kuźwa. I co, ja mam rozumieć, że mi pierdyknie w główkę, tak? Ejś ty panie, ejś ty panie. Profilaktycznie. Dobra, cisnę. Jak to mówią, one kozie dead. Przez to to chyba nie przeleci, nie? A tutaj to chyba nie wali. Coś tak widzę, że chyba nie wali. Ani jednej butelki wody chyba nie potrzebowałem, z tego co kojarzę. 680 KTI. Współczynnik terraformacji. No to nie jest źle.
No i dobra, wycieczka do jaskini uranowej zakończona sukcesem. Można śmiało mówić, tam coś jeszcze grzmoci, ale... Tam chyba, proszę Państwa, był ten nadstop, jeżeli dobrze pamiętam, ale to tutaj byśmy potrzebowali prawdopodobnie tego jetpacka. Niski poziom nawodnienia. No, nie gadaj. Dobra. O kurna, to na ten jeden pręt to 9 aż uranów potrzeba. O ty synu mój. O to żeśmy teraz... <clears throat> No my mamy wystarczającą liczbę, bo 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. No to mamy wystarczającą liczbę, ale czy ja chcę ten uran teraz zużyć? Patrzcie, biokopuła. Biokopułę otrzymaliśmy. Doskonałe miejsce do hodowli roślin i wytwarza tlen. Tlen 135 na sekundę, ale pochłania 37 energii na sekundę, więc no powiem szczerze, trochę dużo. Dobra. My potrzebujemy tak, 3 nadstopy. Ale gdzieś muszę się z części roznegliżować. 3 nadstopy. Czy jeszcze gdzieś się znajdę? 2 są. Potrzebuję jeszcze jednego. O, rzutem na taśmę i tego pręta. No to co? To stawiamy nasz pierwszy reaktor jądrowy. Nie wiem tylko gdzie. <laughs> Myślę, że tutaj to będzie dobre miejsce, bo one nie są duże, na całe szczęście. One nie są duże. Więc jeśli postawię tutaj, no to będzie gitara. Pyk. I teraz mamy spore zasilanie. A co, ja wody nie mam? No tak, no wody nie mam, teraz na reaktor zużyłem. O ja pierdziu. Dawaj mi tego lodzika. To ja muszę się nawodnić. No przecież odwodniony zaraz będę i znowu dednę, kuźwa. Na całe szczęście, no wiem, widzę przecież, ślepy nie jestem. Na całe szczęście <laughs> umieram zazwyczaj w pobliżu bazy, więc te skrzyneczki tutaj odzyskuję dosyć szybko. Dobra. Chlej. No i ładnie. O, i sprawdźmy sobie, co jest w tym mikrochipie.
Szybkość wydobycia P2. O, to jest warte. Szybkość wydobycia... Aha, ale tu nadstop jest potrzebny. Kurczę, no. Ależ jazzy. Dobra, 71% etapu terraformacji, żeby deszcz tutaj się pojawił. W porządku. A my podgrzewacz P3 możemy zrobić z aluminium, musimy zrobić z aluminium, krzemu, tytanu i prętu irydowego. A na pręt irydowy potrzebujemy 9 sztuk irydu. Ile ja go mam? Bo gdzieś tu iryd jest. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Zamieńmy z uranem. 5, 6, 7, 8. <laughs> Kuźwa, i jednego brakło. No nie godoj. Ej, do dupy z takim biznesem. Wiecie co? <clears throat> Skoczmy sobie jeszcze do jaskini irydowej, tylko zanim to nastąpi, to ja bym podmienił tutaj roślinkę, bo po co ja ją targam ze sobą? Która to miała aha, 300, a ty 600? Tak. To... A zaraz, to 300, a to? 200. No dobrze, to ja proponuję, żeby może tutaj tę roślinkę podmienić na nasionko Tuska. Niech sobie tam rośnie. Zawsze wyższy mnożnik to nawet dobrze. I czy ja coś tutaj jeszcze mi nie urosły? Posilmy się nieco bakłażankami. No troszeczkę tego irydu. No, ja wiem, nie idę opróżniony, ale musiałbym stawiać kolejną szafę. A nie za bardzo chcę tutaj zabudowywać, bo wiecie, no później będziemy gdzie indziej to stawiać. Staram się, słuchajcie, ogarniać ten temat na zasadzie zbierania surowców i ich wykorzystywania, a nie przetrzymywania. To później będziemy sobie magazynować. Tymczasem tam jednego zabrakło tego irydu, ale mógłbym chyba zebrać dużo więcej i to przytachać ze sobą. Czy to jest aluminium? Aluminium, patrzcie, kurde, znalazłem w tej jaskini. Bardzo fajnie. O, bardzo mi się to podoba. Ale ja nie pamiętałem, że tu aluminium jest akurat. To dobrze, to dobrze, bo aluminium też jest nam potrzebne.
Tylko że my żeśmy przyszli po iryd. I popracujemy dzisiaj nad tym ciepełkiem. Za chwilę postawimy jeszcze ten podgrzewacz. Ile jeszcze mogę? No jeszcze sporo. Postawimy ten podgrzewacz i będzie dobrze. No tam mamy skrzyneczkę. Ja to aluminium to zostawię na razie, bo mi slota zajmie, a potrzebuję irydu. Dobra, 2, 4, 6, 8, 10, więc tak de facto to starczyłoby mi na dwa pręty. Ale jeszcze wezmę. Czekajcie, tlen mam? Mam kapsułki w razie czego. No mam też na... Albo miałem. <laughs> Na kapsułę mieszkalną. No dobra. Wy tam piszecie w komentarzach, że już pozmieniało się wszystko odnośnie koparek. Już nie ma takiego Eldorado, jak było kiedyś, że gdzie się nie postawiło, to kopało to, co chcieliśmy. Czyli jak mam to rozumieć? Teraz musimy w konkretnych lokacjach te koparki stawiać, żeby one właśnie kopały to, co my chcemy, żeby kopały? Bo jeśli tak, no to powiem wam też ciekawie. I tutaj jednak te teleporty będą miały rację bytu. Bo później, tam jak pamiętamy, to rzadko kiedy się korzystało z nich, ze względu na fakt, że no właśnie, żeśmy tutaj mieli różne takie dziwne rzeczy. Dobra, wszystko mam, żeby to postawić. Jeżeli bym jeszcze jeden krzem zgarnął, o, i tu 2, 4, 6, 8, 10, to mi niepotrzebne. I zrobił jeszcze jeden pręt irydowy, to mógłbym postawić te podgrzewacze 2. I te podgrzewacze 2, znaczy podgrzewacze tieru trzeciego, one są chyba na tyle wielkie, a nie, nie są wielkie. Czyli one jeszcze w bazie muszą stać. No dobra, w porządku. To porównajmy sobie. Ten daje ciepła 4,5 na sekundę. Ten 28,5. Ten zużywa 3,5 energii na sekundę, a ten zużywa 17,5. No, sporo. Ale okej, ten jeszcze musi stać w bazie.
A to niech sobie stoi. I żeby mi tylko kuźwa prądu nie zabrakło. No i nie zabrakło. I zobaczmy, jak to teraz z ciepełkiem. No ruszyło ciepełko. Ruszyło, drodzy Państwo, ciepełko, natomiast etap terraformacji to prawie 90% do deszczu. No dobrze, dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.